Zaproszonych gości obecnych na dzisiejszej sesji.
Wysokość i ściągalność podatków choćby od nieruchomości zawsze interesowała radnych miejskich, obojętnie kto by nie był burmistrzem.
Nie ma więcej.
Zaległości w płatnościach owszem są, ale coraz mniejsze i to cieszy włodarza miasta.
Moje apele ubiegłoroczne o to, żeby zaktualizować, jakby nanieść korekty, poprawki posiadanych nieruchomości, żeby te deklaracje, które dotyczą podatku od nieruchomości, podatku rolnego, nawet środków transportu, że one znalazły swój właściwe jakby przyjęcie i to, że państwo w dużej mierze no, wypełnili to, co na każdym z nas jako mieszkańcu danej gminy ciążyło. Z tego tytułu rodzą się wpływy podwyższone. Plany, wpływy bieżące, wpływy zaległe z tytułu podatku rolnego, podatków od nieruchomości, osób fizycznych, osób prawnych, no, znacząco wzrosły. Ja oczywiście ze swojej strony też muszę tu podziękować całemu referatowi podatkowemu, który mozolnie w tym samym składzie niepowiększonym przygotowywał i upomnienia i tytuły wykonawcze i z tego tytułu troszeczkę do tego budżetu wpłynęło więcej, dlatego dzisiaj jakby na kanwie ubiegłorocznych próśb jeszcze raz ponawiam prośbę i jakby proszę o to, bo nowe jakby obszary się jeszcze pojawiły, mianowicie Starostwo Powiatowe aktualizuje ewidencję budynków nierolniczych. I też bardzo dużo z nas, mieszkańców, zapomina o tym, że w stosownym czasie jest obligatoryjny obowiązek zgłoszenia tych budynków do opodatkowania.
A co ze środkami zewnętrznymi na różnego rodzaju inwestycje? Ile pozyskano ich przez ostatnie dwa lata?
Przeszło siedem milionów łącznie zostało pozyskane środków zewnętrznych. Tym został wzbogacony budżet gminy Wieluń. Wzbogacony w czasie bardzo ciężkim, w czasie, kiedy środki unijne, te, które na tak zwanych różnych półkach funkcjonowały w drugim rozdaniu, były na tak zwanym, jak ja to nazywam, czasie czyszczenia. Z różnych źródeł jakby one były pozyskiwane, między innymi z Ministerstwa Gospodarki, z Narodowego Programu tych Przebudow Dróg Lokalnych, Ministerstwa Edukacji, unijne związane z kapitałem ludzkim, z Urzędu Marszałkowskiego, z Województwa Łódzkiego, z dalej programów operacyjnych, tych, które jeszcze można było wykorzystać. Oczywiście Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska.
Więcej podatkowo-finansowych informacji już w temacie tygodnia. Zapraszamy.